Dziś chciałbym wam pokazać, jak wgrać roundsounda na koniec rundy do cs1.6. Więc tu wklejam ten plugin. Że tu mam? Alt roundsound. Proszę bardzo. Wklejamy tu. Proszę, jest, jest. Scripting. Proszę bardzo, jest, jest. I teraz jedna rzecz, którą musimy zrobić. Roundsounda wklejamy. Jest. I teraz tu jest jedna rzecz ważna w tym. Trzeba tu wkleić całą zawartość. No i tak. Bierzemy tą nazwę. Proszę bardzo, .amxx. Dziękuję, do widzenia. Subskrybujcie, oceniajcie, dzięki.